Nie.
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Polski Lufa. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek naszej serii Let's Play Minecraft. Wraz ze mną są moi koledzy Michał
Yo.
Yo, yo, z tej strony Kergen64.
i Kergen. Witam was w tym odcinku.
No, czekajcie, ja też zacznę, to weźcie się przywitajcie.
Ej, ale...
Ze mną jest Polski Lufa
Yo!
Yo.
i Szogunek.
Yo.
Tak, Rafał nagrywa co innego, ja nagrywam co innego.
No tylko, że ty nagrywasz Let's Playa, a ja nagrywam teraz Skyblocka.
Dobra, wiem czym się zajmiemy w tym odcinku.
Ej, czekaj, bo mi się włącza.
Budowaniem wieży. Tak.
No ja w tym odcinku będę z Mikim sobie wyspę tworzył, także no.
No, a ja będę ci pomagać i tyle.
Mówisz?
Czekaj, muszę się napić.
A ja ogarnę tutaj wszystko sobie materiały potrzebne.
Ej, o, dobre.
Właśnie glina, glina.
To. Ej, ty działa mi, ja wcześniej mi się nie chciałem zainstalować hamowa.
No widzisz, popatrz ty się.
Ja pierdzielę.
Kurde.
Rozwalę to kiedyś, ten komputer.
Nie mam tej gliny trochę. Myślę, że ona się przetopi, a ja zrobię cięcie, chociaż nie, nie chce mi się cięcia na razie robić.
100 lat.
Boże.
Jak lufa fralam.
Dobra, weźmiemy
<laughs> To...
<laughs>
sobie na razie kubla i z kobla budujemy.
Ale.
Lufa, przyznaj się, co nie robisz, gdy nie nagrywasz chata.
No nie, wtedy to montuję odcinek.
Ej, ja piję. <laughs>
Smacznego, Michał.
Na zdrówko.
Napierdalam twojego.
<laughs>
Ja pierdolę, Michał.
<laughs>
Dziwne kobieta, nie mogę.
A czekaj, wchodzę, ale nie mogę znaleźć. A tu gdzieś tutaj chyba.
Ja pierdolę. A idź w pizdu.
No, mieszkasz w Biedronce.
A ty kurde w burdelu.
Się...
To, nie, bo w Topazie.
No dobra, sorry no.
O, czekaj, idę na to Skyblocka. Dobra, dodaj mnie, nie?
Skyflocka.
O kurwa.
A jak ty się nazywasz?
Ej, a. Bodzio 5,5.
A nie Szogun 1?
Bodzio, weź.
Nie no, o, jest.
Dobra, no to ja buduję już tutaj sobie fajne zabawki.
Is join.
Kurde mać. Miki, musimy usunąć wyspę.
Jest. Co?
Trochę pobuduję.
Musimy usunąć wyspę.
Ej, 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 nie mogę iść na wyspę.
A, kurwa!
Dobra, ja robię cięcie i wracam po wyspie chwili.
Kurwa!
Ej, Miki, ja muszę usunąć to.
Kurwa!
Czemu?
Bo mi się zrobił ten.
Ej, a jak wrócić na to?
Kurwa! Dobra, idziemy już budować dalej, chuj.
Czekaj, ukośnik is create. No dobra, ja ci teraz dodaję.
Iskra, ty jesteś pierdolnięty.
Is up
Spoko.
<laughs>
1.
<laughs>
No dodałem cię już.
Tak, mam iść join.
No i teraz wpisz te ukośnik is home albo is fix home.
Is home, dopa, is.
P I X home.
Ziemia się pisze. Nie, nie działa.
Działa?
<laughs> No nie działa.
Czekaj, a T, C, X, C,
Czekaj.
Dobra, pierdolę.
home. Teraz wpisz home.
Skaczę, kurwa i chuj.
No i dopa nie posiada swojej wyspy.
No.
A czekaj. Is open, is frank.
A wpisz, nie można dodać gracza, jeśli jest w party. A weź odejdź z tamtej grupy, wpisz is delete.
Nie możesz użyć tej komendy w bieżącym świecie.
Ty co?
<laughs> Nie kumam tego.
A weź wpisz is delete.
No pisałem tak.
B, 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 b.
No to wpisz is.
No napisałem, no i nie możesz użyć tej komendy w bieżącym świecie.
Dobra, idę rzucić ci te gdzieś tam w cholerę.
Czekaj. Is Kergen 54.
50.
Ej, weź mnie, przyjmij tam do swojej.
Shogun prosi o wizytę.
Tak, wizytuj mnie.
Człowieka się nie wizytuje, człowiek tylko ogląda.
Ej, czemu ja stoję w miejscu? Ty, ej, zobacz, co ja robię. Ej, co ja robię?
Kupę.
Kupę.
Ej, no zobacz, nie mogę się ruszyć z miejsca.
Pe. Kupę.
Ej, nie mogę się z miejsca ruszyć, ty.
No jak, przecież chodzisz?
Ale ej, jakbyś zobaczył, co się u mnie dzieje.
Dobra, trzeba zbudować tego.
Nie Minecraft, to cały czas pobiegam. I zboczeńców.
Ej, no ale u mnie to... Ej, czemu mnie tak ścina? Czekaj, szukam tego przycisku. Ej, mam 130 FPS-ów i on mnie ścina. Ej, no patrz, no.
Brawo.
Brawo, ja.
Gratuluję, Michał, gratuluję.
Brawo ty, chuj debil.
Brawo, Michał, brawo, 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 brawo.
Czekaj, is home ker.
Ja dobuduję to cegłami, ale najpierw creepera zajebię, bo to jest skurwiel zajebany zielony ogórek.
Ej, no zobacz, no co się dzieje, to wysuwam.
Nie czuję tego.
Wypierdalaj, ogórku. Bój tu. O! Wyjebany. Idziemy budować sobie coś tam.
Co? Ej, to jest jakieś chore, bez jaj. Ej, jak się mogę tepnąć na swoją wyspę?
Masz zakaz tepania się.
Zamknij mordę.
Ty się tam nie odzywaj. Kuźwa, nie mam kobla.
Nie. A.
Dobra, ja zrobię cięcie i spotkamy się, jak już mi się przetopi cegła
O, nie.
I spotkamy się na zakręcie.
i znajdę trochę kobla. Tak więc, cześć.
No to raz panie piękny na scenie.
To po cięciu się widzimy.
Ja podkopauję tu.
Siemanko, jesteśmy już po cięciu. No, już mam ogarnięte cegły, no to budujemy dalej.
O, Łukasz kopał już bity.
O, jaki ładny domek, ty.
No to ja tylko ci jestem.
Ja go dopiero zobaczyłem.
Dobra, no to dokończymy budować. I myślę, że już będziemy mogli kończyć ten odcinek.
O, ej, a...
A ja robię cięcie, wracam, jak już będę miał fajną Wszystko śmieci.
Ej, zobacz!
Jolo!
Ale fajny posąg.
Gdzie ty jest?
O Jezus.
No tutaj. A pociągać?
Gdzie? No widzę, jaki fajny pisiu.
<laughs> No.
Pisior!
Ej, chodź na jakiś inny serwer, gdzie będzie mniej lagowało, bo mnie to trochę ścina.
No co, bo masz małego tam?
Nie, bo
A, tak, no, rozumiem.
Bo jesteś rudy.
Znam ten głos.
ej, ja bym poszedł na ten serwer MCGB. Jeśli wiesz, co to jest. Tam jest ludzie.
A jeśli masz jedzenie, to daj.
Nie wiem.
To zmontowałeś się.
To przejebałeś życie.
Ja bym poszedł na tamten serwer, bo tamten serwer jest ciekawiejszy.
No a co tam się robi?
No, masz kurwiwo, nie?
No.
No, i masz dropy ten tamten.
Dobra, no to dawaj na ten serwer, nie?
Dobra, skończyły mi się cegły, ja lecę.
Dawaj IP.
A, no to serwery gb.pl i tyle.
Idę po szkło jeszcze i po trochę cegieł.
Serwer gb.pl.
Ile mi tam będzie potrzeba jeszcze?
No. Serwery. Ej, nie mogę.
Dobra, z 10 jeszcze przetopię.
Serwery gb.
.pl i tyle.
4, zatrzyma. Z 10 jeszcze przetopię.
O, jest, mam.
Ej, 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 ej.
I będzie zajebiście.
Aha. A dobra, okej, mam laga. O, jesteś, widzę cię, Murzynie.
O jaki? Jaki?
Ej, jak chcesz wejść, to ukośnik gildię.
Ja?
No chyba nie ja.
Jaki facepalm?
No ej, ale mi ścina.
Kurwa. Dobra, w tym odcinku jeszcze się nie zajmiemy farmą kaktusów, ale w następnym już się zajmiemy.
A ja mnie cofa.
No to z początku zaraz będziesz miał dobrze.
To tędy.
O, spoko, wpisałem gildię i wyszłem.
Dobra, idziemy.
Serwera?
Okej, już jestem.
Nie, wpisałem gildię po prostu.
O, to. Ej, chodź, zrobię ci serwer.
Idę po szkło trochę.
Ale ukośnik gildię napisałeś?
No, po 4, czy tam. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze 10 tych.
Gdzie ty jesteś?
Napisałeś ukośnik gildię?
10
No, jestem tu na górze.
No to TP do mnie.
cegieł. No i to będzie dobrze.
Ja ci już mogę nawet secika zrobić diaksów.
No dobra, tepam.
Czekaj, już zaraz się zatrzymałem.
Szkło mam? Powinienem mieć szkła trochę.
Ej, ale ja nie wiem nawet jakim programem nagrywać TP.
Mam 14.
A ty jakim?
Bandicam.
Kergen, na jakim ty nagrywasz?
Bandicama.
No to chyba też.
O Jezus.
Jesteś tu koło mnie? Ej, to zobacz, to.
Co? O, dzięki.
No, trzeba będzie na pustynię się wybrać.
No.
To.
Gdzie kluta? Wyciągnąłem z tego kluta.
Ale jak chcesz, to ci mogę <laughs> jak chcesz, to ci mogę iść zenchantować, bo mam 170 level.
Boże.
Dobra, nie, na razie nie.
Dobra, ja robię cięcie, wykopię trochę piasku, przetopię szkło i widzimy się.
Dobra, zaczynamy nagrywać. Gotowi? 3, 2, 1, go. No siemano, z tej strony Xkergen24, a tutaj ze mną jest Niedźwiedź Wiedzie.
U was to będzie jedna sekundka, a u mnie godzina pracy. Tak więc widzimy się za chwilę.
Siemano.
A ja nic nie kopię.
No okej, jestem już z powrotem, ogarnąłem trochę szkła i nagrywamy i teraz budujemy już dalej.
No i skopałem.
No ja zobacz, w ogóle nie widzę, że tam dalej kopiesz, wiesz?
No, nawet bardzo dużo szkła ogarnąłem.
Gdzie?
Męczyłem się z tym godzinę, ale ogarnąłem.
Jaką godzinę? Ja już 5 minut.
Zamknij się tam, Michał.
<laughs>
Tak, Michał jest chory psychicznie, a on coś tam pierdoli cały czas.
A bo jest rudy i nie może nagrywać, przykro mi.
Sorry za to, nie.
Koniec, zamyka kanał.
O, ej, idę na spawna.
Przykro, przykro mi.
Miki, weź tu ogarnij to.
Co? Ej, mam 5 monejów, rozumiesz? 15.
Bardzo dużo.
Ta, a ja nie wiem.
No, a
Ja chyba nawet nie wiem, czy ja mam 0.
ty masz 10, bo na starszy to masz. Ten, a za 100, czekaj, kolory, a za 200 monejsów, nie? Możesz mieć kolorowy nick, na przykład zielony albo coś takiego, nie? Bardzo fajny kolorowy.
To chyba sobie zrobię 20 kont.
Okay, dobra.
A to nie możesz tak sobie dać o tako.
To chamstwo w państwie, to wina Piotra.
Budujemy dalej jeszcze.
Jaki kijowym kilo, znaczy nie kilo, tylko ten był.
Trochę może być to nudne, ale...
Uuu.
Ja pierdzielę, jak to szybko ten leci.
No fajnie strasznie, fajnie, fajny serwer, mi się strasznie podoba.
Dobra, ja robię cięcie i wracam, jak to już wszystko zrobię ładnie. Dobra, zrobiłem cięcie pały łyse.
Okej, lecimy dalej.
A gdzie, ej, gdzie ty to aż tak tam? Ej, ale czemu to tak dziwnie tutaj zrobiłeś o tako?
Gdzie dziwnie?
Ej, a macie klucz do tego?
Do Kamtasi?
Hmm?
No czekaj, już ci podaję.
Ale tam trzeba jakiś name i plus klucz.
No to wpisz po prostu Szogun 77.
Tak?
Dobra, budujemy dalej.
Ale ej, to macie na stałe Camtasię, czy jak?
No.
No.
Ej, to.
No chodzi, ja wysyłałem ci ten klucz.
No.
No to weź, a dobra, tu jest.
To dawaj, wyślij, bo mi się też się przyda, nie?
Ja pitole.
Michał.
No to będzie długo budowania.
Masz,
Ten odcinek może być trochę pocięty na kawałki, ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
weź ten klucz. Weź ten klucz i go zrób.
To jest ten klucz?
Tak.
No.
Ej, to dobrze, będę miał Camtasię na stałe. Jej!
Ale za to mi zrobisz parę.
Chciałabyś.
No żebyś wiedziała.
No.
A od kiedy to kobieta ma pałę, ty mi powiedz?
Co?
A od kiedy to kobieta ma pałę, kurwa?
Weź, wejdź sobie pogadamy o dorosłych sprawach dla kobiet, a ty co?
Ja pierdolę, jacy wy jesteście pojebani.
Miki, co nie, on się nie zna.
No, po to się zginął.
Będzie tam kurwy. Miło ty.
Uff.
<laughs> Miło się
Tak. O! Ej, ja też chcę. Ja też chcę do sprawdzania, ale co tutaj robisz?
Super.
A.
Okej, dobra, budujemy dalej tą
A ten?
No.
pieprzoną, zasraną latarnię w dupę, kurwa.
Ej, zobacz, to trzeba wszystko z obsydiana robić, nie?
Ja mam najwięcej, a nie, nie, nie.
Ja mam 46, chłopie tutaj.
No to mało.
Trochę niedużo mam, ale mam nadzieję, że mi starczy tyle szkła.
1, 2,
No.
I myślę, że ja chyba zrobię zaraz cięcie, ale jeszcze trochę pobuduję trochę z wami, zrobię cięcie, prześpię się
7.
Tak.
i włączę nagrywanie, jak już będzie fajnie.
<laughs> Zrobię pałac.
No. <laughs> Tak.
O kurde.
<laughs> No.
No proszę.
A to by tak chcesz to budować?
No żeby to wszystko było do oka, nie?
No spoko, spoko, jest zrobione.
Bo tak to nam zaraz wejdą, nie? Do bazy. To gówno zrobimy.
Kopiemy dalej. Ten odcinek może być trochę nudniejszy, sorki.
Ile drewna masz?
Czekaj, czekaj, nie, bo tu ma być jeszcze ten.
Ale mam nadzieję, że też będzie
Dalej?
Jeszcze jedno do osobno.
dużo lajków. Tak więc was proszę o 10 łapek w górę. Kurwa!
15!
Ja pierdolę!
Jakie te łapki w górę? Ziomuś, nie napinaj się tak, bo se bąka puści.
Ale ja się zajebałem, chłopie.
<laughs>
Ja się rozjebałem.
Ej, pomóż mi to kopać szybciej! Bo to kopię i kopię.
Masz małego. <laughs>
Ej! <laughs>
Proszę cię.
<laughs>
Ja pierdolę, no.
Nóż, ja byłem u ciebie w nocy, nie przejmuj się.
No, dobrze ci było, nie?
<laughs>
<laughs> Ja wolę. Co nie, Kajbek?
Nie masz więcej drewna?
Nie.
No Boże.
By się drzewo skończyło.
Trzeba by było... <laughs> Trzeba by było iść na górę, nie?
No nie chce mi się.
Ja zaraz może pójdę.
A Bóg mi opuścił.
Ten, no, to...
To ciemno to jest.
Dobra, ja robię cięcie, dokończę budować i spotkamy się, jak już będzie gotowe. Siemanko, jestem już po cięciu, no i idę po te ity, skaczę do wody i kończymy ten odcinek dzisiaj już.
<laughs>
Zdechłem, kurwa.
I tyle. <laughs> Kupa! Ej, jaki fajny, ej, jaka nazwa fajna gildii, fajna, fajna. Widziałeś, jak się fajnie gildii... O no fuck you, man! Chyba go pojebało. Ona czuje we mnie biedę.
A ile fajny odcinek się skończył?
No.
Ej, nie! Zbieram to.
Lecim, lecim, dobra.
O kuźde.
Biorę miecz tutaj.
To mi się przyda. Ona czuje we mnie biedę.
No Boże, Miki, ty masz 7 tych, ty masz 4.
Okej, dobra, idę skoczyć z wody i kończymy ten odcinek.
4 tysiące.
Jest już tak krótkie cięcie, krótsze, nie mam o czym gadać. Na jutro następny odcinek, tak więc tyle wam powiem, a teraz skaczę do wody.
Mam 4 tysiące. Cześć. Tak.
Dobra, skaczę do wody i kończę odcinek.
Cześć.